Siemaneczko, witam wszystkich po prawie czterotygodniowej przerwie. W końcu bierzemy się. E, słuchajcie, za tydzień zaczynam urlop. Mam nadzieję, że uda nam się to trochę nadrobić ten czas stracony, bo cztery tygodnie bez żadnych odcinków nagrywania to naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, podjąłem pewne kroki, pewne zmiany. Mam nadzieję, że będą na lepsze. E, słuchajcie, zaczynamy odcinki. Mam nadzieję, że uda mi się dodawać je codziennie. Oczywiście będą live'y. E, zapraszam na Discorda, jeżeli chcecie dojść do mojej e, grupy znajomych, wpadacie na Discorda. E, na razie gram na trzech kontach. Gram w Tapping Legends X, które widzicie. E, gram w RebirthChampionsX i gram w Clicker Simulatora. Jeżeli gracie w którąkolwiek z tych gierek, zapraszam na Discorda albo piszcie komentarze pod tym filmikiem. E, piszcie komentarze pod tym filmikiem ze swoją nazwą z Robloxa plus ile macie otworzonych jajek w poszczególnej gierce. E, staram się znaleźć osoby, które e, dużo grają, które często grają, e, po to, żebyśmy mieli lepszego boost frienda. W końcu on naprawdę bardzo, bardzo dużo daje. Także słuchajcie, e, jeżeli chcecie i dużo gracie, chcecie grać ze mną na serwerze, e, piszcie komentarze ze swoimi nazwami, ile macie otworzonych łącznie jajek. Póki co zapraszam koniecznie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmami, odcinkami. A dzisiaj głównie skupiamy się na Tapping Legends X. E, trochę mnie nie było. E, tak wygląda obecnie moje konto. Top sześćdziesiąt jeden e, w tapie, e, czyli naszych klikach, top sześćdziesiąt dwa w Rebirthie, chociaż Rebirthów troszkę mogę zrobić, ale na ra-, albo dobra, zrobimy sobie je od razu. E, tak wygląda ilość moich boostów i dzisiaj zajmiemy się, słuchajcie, kodami. Ja dużo kodów nie wpisywałem, zostawiłem z wami, sprawdzimy, które działają, które nie działają. E, będziecie mogli sobie je użyć. Tak wyglądają moje boosty, jest ich całkiem, całkiem dużo. E, rebirthów mamy jeden trzydzieści dwa S P, więc zaraz tam może nam lepko topka skoczy. Tak wyglądają moje pety. E, tu gdzieś jeszcze są jakieś, jakieś sekrety. Tu jest jeszcze gdzieś też taki słabszy secret, e, z dziesięć M eventu. Oczywiście eventowe zostawiamy. Tu mamy nowe, nowe sekrety, nowe godli. Jeżeli chcecie jakieś pety, oczywiście chętnie, e, chętnie Wam podaję. Dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli, jakie pety byście chcieli. E, coś na pewno się znajdzie, troszkę petów jest, trochę miejsca jest. E, to co do petów, co do, e, co do boostów oczywiście mam wszystkie oprócz autorebirtha, bo mam max rebirtha, więc stwierdziłem, że autorebirth jest niepotrzebny. E, trochę tokenów jeszcze mam, myślę, że będzie więcej. E, I tutaj co? Tutaj mamy wszystko, słuchajcie, odebrane. E, o, ma już tam skoczyła to pięćdziesiąt osiem w rebirthie, więc lecimy w górę. A, co do, co do ewentualnie naszego, e, o matko, indeksu, o, naszego indeksu. Jeżeli macie coś z tych petów, chętnie, e, użyczę je do indeksu. Jak dobrze widzicie, jeden pet równa się jeden procent więcej klików. E, kliki w tej grze są najważniejsze, bo dzięki klikom, e, słuchajcie, macie, e, Topkę, tą główną topkę, dzięki której każdego pierwszego dnia nowego miesiąca e, możecie otrzymać nowego peta, jeżeli będziecie w top dwadzieścia pięć, top dziesięć lub top jeden. E, jak widzicie, dużo, dużo mi tych petów brakuje, no nie gram od samego początku w tą gierkę. Tu są jeszcze te limitowane, więc jeżeli coś macie, chętnie użyczę, chętnie pożyczę. E, jeżeli ja coś mam, co wam się przyda, oczywiście bez secretów, e, bo tego nie pożyczam, to też możemy coś pomyśleć, podziałać. Dobra, to mamy, to mamy, słuchajcie, topki są tam, pety są e, tutaj, to sobie zajmiemy na spokojnie przy kolejnym, myślę, odcinku. Na tym odcinku skupiamy się, słuchajcie, głównie, e, głównie na kodach, staniemy sobie tak, żeby było coś widać. E, ja już sobie tu w notatniku specjalnie e, te kody wpisałem. Zacznijmy sobie od tych najprostszych kodów. Może niektórych, niektórych wpisałem, nie jestem teraz pewien, którego koda wpisywałem, którego nie wpisałem. Zaraz sobie sprawdzimy. Myślę, że w większości jednak nie wpisałem. Z tych łatwiejszych kodów mamy dziesięć M. Dobra, tego akurat użyłem. A, nie tutaj, dobra, lecimy, słuchajcie, kolejny kod, ale wy jeżeli nie użyliście, to jak najbardziej wpisujcie. Kolejny kod piętnaście M też był użyty. I kolejny kod z takich łatwiejszych, szybszych do pisania dwadzieścia pięć M. E, dobra, mamy tap fial razy pięć, luck fial razy sześć, e, damage fial razy pięć i rebirth razy pięć, więc naprawdę bardzo, e, bardzo, bardzo dużo. Usuwamy je tutaj z notatnika i słuchajcie, lecimy, lecimy od tych e, najnowszych kodów, zobaczymy, jak nam to pójdzie. E, sześćdziesiąt K Thanks, e, myślę, że go na pewno nie wpisywałem, jest tap fial razy pięć, luck fial razy pięć, damage i podejrzewam, że rebirth też będzie, bo już był razy pięć, więc mamy już, e, słuchajcie, kolejnych dwadzieścia, e, dwadzieścia naszych fialek, dwadzieścia boostów, więc naprawdę super. Kolejny kod Hell. E, Hell, kolejny kod i mamy już e, też cały, cały ogrom, o, tu jest bez rebirtha już, e, cały ogrom e, mamy naszych fialek. Lecimy, słuchajcie, dalej. E, pięćdziesiąt K sus kod i wpisujemy go i leci kolejny kod. Tap fial, luck fial, damage fial, wszystko po pięć sztuk, więc naprawdę e, znowu piętnaście, jesteśmy do przodu, słuchajcie. E, lecimy e, z kolejnym kodem sus e, data. Sus data. Dobra, ten kod nam wymiękł, niestety już e, nie działa, więc lecimy, słuchajcie, z kolejnym kodem Miss in Glack. Miss in Glack niestety też już nie działa. Lecimy, dobra, z kolejnym. Lecimy z kolejnym, słuchajcie, kolejny kod czterdzieści K Real Lie Hot Code. Zobaczymy, co to za taki hot code. Tapy razy cztery, lucky razy cztery, damage razy cztery. No jakiś tam super hot to on nie jest, <coughs> ale dwanaście, dwanaście, słuchajcie, fialek mamy. Zaraz zobaczymy, ile nam się ich łącznie uzbierało. A, nie przeczytałem wam. Fixes trzy.
Pisząc tak, że może będzie Wam łatwiej e, ogarnąć Fixes trzy. Słuchajcie, jeżeli znacie jakieś inne kody niż te, które ja wpisuję, e, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, napiszcie, jakie tam kody e, ciekawe znacie. Kolejny kod to Heaven, e, tak jak widzicie, tak się pisze. E, Heaven dokładnie się pisze. I mamy, słuchajcie, kolejne Tap Fial, Luck Fial i Damage Fial, każdych po pięć e, sztuk. Dobra, i jeszcze mam tych kodów dosyć sporo, e, więc bierzcie kartkę, długopis, zapisujcie sobie wszystko. E, trzydzieści K cool kod. E, to jest kolejny kod, niestety prawdopodobnie już go e, użyłem albo już nie działa, ale lecimy, słuchajcie, e, lecimy z kolejnym kodem. dziesięć K players thank you. E, już niestety też nie działa, e, ale jeszcze spokojnie, jeszcze parę kodów mamy, myślę, że jeszcze niektóre zadziałają. Galaxy e, też już kod nie działa. E, Minus, zobaczymy, czy nam minus zaskoczy, e, czy niestety też nie, niestety też nie, bo widzę już czerwony, to nie będziemy e, przerzucać. jeden M e, Group Members, dobra, działa. Mamy tap fial razy pięć, luck fial razy pięć, damage fial e, razy pięć, więc kolejnych e, piętnaście fialek leci do nas. Kolejny kod, słuchajcie, dwadzieścia K likes e, for fials. Więc patrzymy, niestety na czerwono już widzę tutaj kawałeczek, kod nie działa, więc lecimy z kolejnym kodem Big e, Puss, e, Pust Pack, <clears throat> też na czerwono już nie działa. A sorry, trochę mnie alergia bierze, niestety Rainbow Code e, też już nie działa. I jeszcze mamy z siedem osiem kodów. E, dobra, ten też nie działa, więc lecimy. Easter to będzie świąteczny, to też możliwe, że już faktycznie e, nie działa. Już e, zaraz szybko polecimy. Niestety pięć K likes też już nie. Update pierwszy. Zobaczymy update pierwszy też już nie. Możliwe, że już do końca nam nie pójdą te kody. Dobra, tutaj Russo. A to jest tylko dwieście pięćdziesiąt tapsów, więc to nie jest ni-, niestety, e, chyba że na samym początku to może coś tam dla was jest, ale no to na tą chwilę dla mnie to jest bardzo, bardzo mało. Dobra, lecimy kolejny Gravicat Man. Dobra, mamy, słuchajcie, kod, a to też jest dwieście pięćdziesiąt tapsów tylko, e, więc to jakoś nam dużo, dużo nie daje. Lecimy kolejny jeden K likes, e, już też nie działa. Ostatnie, słuchajcie, dwa kody nam zostały. E, ten niestety też już nie działa. I ostatni kod, sprawdzamy, Fixes One też nie działa. Tak mniej więcej wyglądają kody. E, przypominam, zostawcie e, koniecznie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, bo od dzisiaj lecimy codziennie z odcinkami, lecimy e, z częstymi też live'ami, e, więc zapraszam serdecznie e, do oglądania. Zapraszam też na Discorda, szukamy moderatorów, szukamy administratorów, e, szukam też osób, e, żeby dodać do znajomych w gierkach takich jak ClickerSimulator, e, RebirthChampionsX, no i oczywiście Tap TappingLegendsX, tak mniej więcej wygląda moje konto, słuchajcie, e, szybki jeszcze podgląd. E, może po kropkach chociaż na razie. Na następnym odcinku pokażę Wam dokładnie, jak wyglądają moje achievementy. Nie jest źle, stapa jak widzicie już powoli, powoli do końca. Rebirth trochę więcej. E, tak to mniej więcej wygląda. I jeszcze e, co do moich tutaj statystyk, tak wyglądają statystyki mojego konta. dziewięć secretów, tyle na razie mi się udało dropnąć. Zobaczymy, jak nam dalej pójdzie. Ja lecę, słuchajcie, otwierać dalej jajka. Piszcie w komentarzach, jeżeli gracie w tą gierkę, piszcie komentarze ze swoją nazwą z Robloxa i dajcie znać, ile macie z ciekawości jajek otwartych. Będę Was dodawał do znajomych. Zapraszam wtedy koniecznie do mnie na serwer. Róbmy sobie dobrego free and boosta. Każdy gracz w znajomych, który razem z wami jest na serwerze, słuchajcie, to jest dwadzieścia procent więcej do, do kliknięć, dwadzieścia procent więcej potem do rebirtha i tak dalej, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Wpadajcie koniecznie, dawajcie znać na Discorda, wpadaj, piszcie komentarze na YouTubie. Póki co do zobaczenia, do usłyszenia już jutro z kolejnej innej gierki. Ja nic mi nie zostało więcej, dalej otwieram jajeczka, zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję, że pochwalę się niedługo nowymi sekretami. Póki co dzięki bardzo, do zobaczenia i do usłyszenia już niedługo. Cześć.